Sygnał coraz lepszy się robi. Jakiś drobny odłamek tu znalazłem, jeden, drugi. Które trochę mi tu fałszowały ten sygnał, ale coraz ciekawiej. Nie odpuszczę tego. Jest Odyn z tobołkiem. <laughs> Tak właśnie musiał być. Jest Tomasz z namiotem.
Z namiotem, no teraz robi obóz harcerski.
Ja jestem z telefonem. Każdy jest z czymś.
A tu jest kopruch i będzie ładowany.
Odyn będzie ładował koprucha.
Podniebienie.
I nadeszła noc. I kolejna pobudka w kolejnym miejscu. Odyn grzeje samochód, bo było zimno. Naprawdę było zimno.
Z całej Polski, można powiedzieć.
Czyli czas akcji 45. Ruscy atakują Niemców, Niemcy się wycofują.
Styczeń.
No i w zasadzie tyle.
Tak, oczywiście później oni się tutaj dostali taki kocioł, można powiedzieć, okrążeni byli z trzech stron. No i próbę przebicia nocami.
Ja naokoło młodnika se polatam.
I ponownie witam Was na Ruskim Brodzie. Na zaproszenie Stowarzyszenia Eksploracyjnego Kohorta. Tym razem z Odynem i jeszcze raz z Tomaszem. Pobawimy się trochę w terenie, zobaczymy, co ten czas nam tutaj da, czy coś uda się znaleźć.
Kurwa, w którą mańkę idziemy?
Podczas tego wyjazdu założyłem sobie takie zadanie, że wykopię minimalnie 10 sygnałów bardzo głębokich, nie patrząc, czy one są fajne, czy nie. Po prostu głębokie sygnały, żeby zobaczyć, czy głęboko coś ciekawego jest. Czy to będzie w śmieciach, czy to będzie w środku lasu. Po prostu głębokie sygnały, żeby ocenić, czy jestem w stanie znaleźć jakieś miejsca, w których coś po prostu fajnego zalega. Raz na jakiś czas kopię głębokie doły na próbę, nawet za takim śmieciem, jakim jest ten odłamek, który leżał tam, nie wiem, na dużej głębokości. Tylko po to, aby sprawdzić i mieć pewność, co takiego znajduje się na tych dużych głębokościach. Czasami zdarzają się leje, które po prostu były zasypane rzeczami różnego rodzaju fajnymi, a w tym akurat był odłamek. Ale jak się nie sprawdzi, to się nie dowie. Więc kopię na siłę co jakieś 20 minut, co pół godziny. Zawsze sobie na próbę robię takie wkopy głębokie, żeby zobaczyć. Lenistwo i dyskryminacja największym wrogiem poszukiwaczy.
Co tam, Sapciu?
Cześć Odyś!
Cześć, Sapciu, Sapesz. Sapesz wytopesz.
Saperzu! <laughs> Jak tam Odyn? Zmęczony?
Nie, czemu? A ty co tak siedzisz?
No właśnie przyszedłem.
A gdzie są te rowy?
Patrz teraz. No zaraz będą przed nami.
A kurde, no to mnie zwabiłeś, słuchaj.
Jemy!
Mniejszy.
No, mniejsze zło.
No
I mamy plan. Plan nie dla leniwych. Wymyśliliśmy z Odynem, że zrobimy takie uderzenie. Tutaj była kiedyś bardzo stara droga, która jest w tej chwili rozjeżdżona, już nie istnieje. Zapewne w tych krzakach ona gdzieś biegła.
Tam widać fajnie rów.
Tak, były rowy odwadniające i te drogi były zawalone sprzętem.
A co to za szmata tam leży? Co to jest?
O śmieci. O, jeszcze tam śmieci ludzie wyrzucają, także znajdziemy sobie jakieś miejsce. I ja na próbę biorę się za głębokie sygnały.
No ja zobaczę, no.
Kilka głębokich sygnałów. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Są takie fragmenty, wiesz, powybuchanych łusek.
Mówisz, że masz fragmenty powybuchanych łusek. No to możesz być w miejscu, gdzie coś eksplodowało albo się paliło.
Nie, no właśnie dlatego ci mówię, łącznie z tym działem to. Co to było?
Łuska, 2 cm flak. Po jakiejś eksplozji.
Miejsce. Jakieś małe skrzyżowanie. Sygnały tu są przeogromnie duże i przeogromnie głęboko. I przeogromnie ich jest wiele. No, także pokopiemy od takich w górę. Może trochę głębokich. Zobaczymy, co tu jeszcze będzie. No, już jest ciekawie. Jestem na jakimś miejscu, gdzie tego złomu z tego czasu było dużo.
No ja tego tak szybko nie wyciągnę.
Jest Odyn, jest droga, jest łopata.
Ja, jest droga, jest łopata. Jest, kurde, już 20 gram tłuszczu mniej. Bo 20 minut kopię.
To co, Odyn, pomożemy ci.
Ja.
Patera.
A zobacz z pinpointerem, jak to głęboko jest właśnie.
Podejrzewam, że się do tego dokopałeś tu.
To jeszcze jest jakiś ileś centymetrów, ja jeszcze nawet przesteru nie miałem. To będzie głęboko.
Czy trzymamy kciuki za Odyna?
No.
Teraz powinno być już, wiesz?
No jest coś. Ale co to jest? Dupa. Blaszka. No blaszka chyba. Na pewno to nie jest takie małe.
No, myślę, że to będzie splaszczona łuska.
Tak?
A ty?
Nie wiem, cholera.
Jadymy z koksem.
Nie.
Mhm. Patrz co tu...
Jest tam ciemno.
Odyn, patrz co tu leży. Ktoś...
No jest to jakiś...
Patrz, ktoś wykopał, podejrzewam, że tego tu będzie więcej.
Aha. Moi drodzy, przyszedł saper. Jaki to jest kaliber?
Nie wiem, z 75, 76.
75. No to ja tutaj mam prawdopodobnie podobne, tylko że spłaszczone, bo już jest tutaj fragment.
Możesz porównać sobie ten...
No, będzie to takie coś, no. Już nie widziałem nigdy, nie? Przepraszam za przekleństwa.
Ktoś wykopał, zostawił. Łuska z haubicy. Zgnita. Ale fajnie zgnita, trochę sobie musiała na deszczu poleżeć. I powiem, ale będzie kwietnik fajny. No mam nadzieję, że jak jakiś archeolog albo konserwator jak to ogląda, to nawet sobie nie pomyślał, że to jest zabytek.
Ale zdjęcie do oceny dostanie. Czy to jest zabytek, czy to nie jest? Czy mogę zrobić z tego doniczkę, czy nie mogę? Ostatnie uderzenie przed wieczorem. Człowiek zawsze jak mega zmęczony, to ma takie chęci do kopania. Idę na bagna. Nie wiem, czy do jutra zostaniemy, bo widzę, że pogoda zaczyna się psuć. Chyba będzie lało i wieczorem, i całe południe jutro. Więc może przerwiemy akcję i zbierzemy się do domu. Ale chyba póki czas można to wykorzystać. Idę na bagna. Zobaczymy, co się będzie działo. A coś Wam pokażę ciekawego, bo też osoby mnie pytają, dlaczego chodzę w trybie jednoczesnym. A między innymi dlatego, co się teraz wydarzyło. Wyłączę słuchawki, abyście słyszeli. I pokażę Wam, co takiego miało miejsce. Tryb jednoczesny, czyli w tle cały czas działająca statyka lub pseudostatyka. No i dynamika do określenia, czy coś jest kolorem lub wielkim przedmiotem. Wszedłem sobie, może to będzie widać, o, tym przejściem sobie między drzewami prosto. Machałem. Słyszeliście? Pseudostatyka dała mi informację, że coś jest, ale widzę, że ona jeszcze się nie nasyciła sygnałem, więc obiekt jest daleko. Jest tam dalej pod drzewem, coś głębiej, coś dużego, nawet dynamika się odezwała. Jakby szedł tylko na dynamice, bym sobie machał, nie ma szans, zero sygnału, no bo sygnał jest o wiele dalej. Jest jakieś 70 cm dalej. Co to jest? Ciężko powiedzieć. Podejrzewam, że jakieś duże żelazo, które trzeba kopać. Uuu, głęboko będzie. Ale tu ładnie pachnie tą choinką. Nie będę jej łamał, ale Strasznie dużo korzeni. Takich drobnych. Jeżeli kogoś z Was interesuje temat wykrywaczy z trybem mieszanym, serdecznie zapraszam na film. Link do filmu zamieściłem w opisie. Jest to film, który jest u mnie na kanale tematycznym i opisuję tam wszystkie tryby detektorów, ich wady oraz ich zalety, jak to wszystko działa. Sygnał coraz lepszy się robi. Jakiś drobny odłamek tu znalazłem, jeden, drugi, które trochę mi tu fałszowały ten sygnał, ale coraz ciekawiej. Nie odpuszczę tego. Powoli woda podchodzi. Muszę Wam powiedzieć, że jest tam spory odłamek. Taki, nie wiem, z kalibru 150. Chyba dupa z pocisku. Sama dupa właściwie. Ciężko to będzie w ogóle ruszyć. Dawno tak trudnego sygnału nie kopałem. W tak ciężkich korzeniach. O. Taki to odłamek. O, musiałem to wyjąć. Chyba nie byłbym sobą, jakbym tego nie wyjął. Bynajmniej nie jestem czysty, ale jestem szczęśliwy.
To ja, Piotr Pan.